Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna. Każdego Ciebie 28 sierpnia 2022 roku. Kochani, wróciłam bezpiecznie do domku i od dziś zaczynam już <laughs> normalność. To był fajny czas, bardzo mile spędzony. Odpoczynek dla mnie, regeneracja sił, żebym miała więcej energii na to, żeby być z Wami, żeby realizować też swoje marzenia i cele. Wracamy do normalności. Dziś nagranie już z domku, <laughs> także witam każdego Ciebie bardzo serdecznie. Dziękuję, że jesteś. Dziś, kochani, niedziela, dzień słońca. Idealny dzień na relaks, odpoczynek, też rodzinne wyjazdy, czy też rozmowy z przyjaciółmi, możliwość połączenia się z wewnętrznym sobą, bo bardzo dobra energia, energia słońca będzie wspierała rozwój duchowy, jak również jest to też dobry, doskonały czas, w którym można się skupić na zdrowiu, na dobrym samopoczuciu. Warto wykorzystać, poświęcić też trochę czasu na odnowienie taki czy ciała, ducha. Nie trać sił na poważne plany dzisiaj, na jakieś oczekiwania zbyt wygórowane od siebie. Powinieneś oddać się w całości dzisiaj relaksowi, gotowaniu, zakupom, no czemukolwiek, co sprawia Ci przyjemność, lekkość. Nie myśl o poważnych rzeczach dzisiaj. Jeżeli pogoda sprzyja, spędź ten dzień na łonie natury, w gronie znajomych, rodziny, przyjaciół. Także bardzo dobry dzień na odpoczynek i nie należy iść pod prąd, <laughs> tylko z prądem, kochani. Na dzisiaj mamy runę Dagaz, 23 runę Futharku. Numerologicznie to podróże właśnie, czy to dalsze, bliższe przygody, otwartość na nowe rzeczy, takie poczucie wolności. Czyli zobaczcie, jak tożsame <laughs> numerologia z przekazem dzisiejszej energii dnia. 23, bo to jest 23 runa Futharku, mówi nam, że czas, w którym jesteś, kierowany jest przez Twojego mistrza duchowego. Masz zaufać, że ścieżka, którą kroczysz, jest idealną w Twojej obecnej sytuacji. Więc też mówi o zaufaniu, tak, że ścieżka, którą kroczysz, jest tą właściwą.
Runa Dagaz, kochani, to tak jak gwiazda w tarocie, tak? Najszczęśliwsza runa w całym alfabecie. Mówi o pozytywnym zakończeniu jakichś kłopotów. Mówi o tym, żeby po tym zakończonych kłopotach przebudzić się, wziąć <laughs> wiatr w żagle, zwrócić twarz ku słońcu, tak? I otworzyć się <laughs> na nowe. Mieliśmy nów wczoraj, kochani. Po zmianach, mówi tutaj przesłanie runy Dagaz, wchodzisz w lepsze. Masz się otworzyć na to nowe. Przyjrzyj się sobie, zaakceptuj siebie w pełni. Tak, pamiętaj, jest ścieżka, którą kroczysz, jest idealną ścieżką dla ciebie, ale musisz zacząć działać. Przesłanie runy Dagaz mówi o tym, działaj, bo czekają cię korzystne, duże zmiany. Doskonały okres na podejmowanie też nauki, niezależnie od wieku, być może, że dzisiaj będziesz uczestniczył w jakimś webinarze, może w jakichś przyjemnych wykładach. Może warto się właśnie na to otworzyć, też będą inni ludzie, więc w towarzystwie będzie spędzony czas, więc bardzo dobra energia ku temu. No, runa Dagaz, tak jak mówiłam, odmiana losu, czyli dzisiaj mogą być fajne rzeczy, może nawet nowa, nagła miłość. Dzisiaj spotkasz osobę do partnerstwa, do małżeństwa, gdzie to osoba z dobrymi zamiarami, może też nieoczekiwany jakiś zysk, czyli jakaś pomyślność finansowa dzisiejszego dnia. Dzień bardzo sprzyjający dla nowych jakichś projektów, więc może jakiś pomysł super dzisiaj będzie, więc skorzystaj. Może też dla tych, którzy pracują i nie mają tego dnia wolnego, jakieś szczęście spotka w pracy osobę, tak? Czyli bardzo, bardzo szczęśliwy okres w pracy, pomyślność też w związkach, w małżeństwach, tak jak powiedziałam, dla niektórych nowa, nagła miłość, dla, no też dobre zdrowie, tak, ale też uzdrowienie po chorobie dla tych, którzy chorowali. Dobry też właśnie okres, tak jak mówiłam, na podejmowanie nauki. Runa Dagaz jest symbolem zapowiadającym nadejście lepszych czasów, kochani. Osoba jakby będzie <laughs> pozytywnie patrzeć, tak, na dzisiejszy dzień, spędzać go w takim szczęściu, bo dziś to jest dzień, kiedy możesz osiągnąć tą pełnię szczęścia, tak? Zwróć twarz ku słońcu, <laughs> tutaj mówi runa Dagaz. Bierz Wiatr w żagle, tak, przebudź się, <laughs> bo wchodzisz w lepsze. Ważną osobą może być osoba spod znaku wodnika, kochani. Także bardzo, bardzo korzystna na dzisiaj, przepiękna runa. Rozważnie działanie, jeżeli cokolwiek dzisiaj robisz, to podejmuj rozważnie działania. Każde działanie, każdy kroczek, najmniejszy, będzie Cię przybliżał do celu, do osiągnięcia marzeń. No, runa Dagaz też niweluje złe myśli, rozprasza ciemne energie, uspokaja i pobudza do nowego spojrzenia na własne życie, kochani. I sprawdzimy sobie, co tu nam jednorożce przy tej pięknej, <laughs> prześlicznej runie Dagaz mają do powiedzenia. Dwójeczka. Narodziny, widzicie? Nowa, nagła miłość, dwójeczka, para. <laughs> Bądź otwarty na nowe pomysły, dzieci lub sytuacje. Być może jakiś nowy pomysł. Pamiętaj, jesteś na dobrej drodze. Tak? Wszystkiego dobrego, kochani. Przepięknej, słonecznej niedzieli spędzonej wśród ludzi, z którymi się bardzo dobrze czujesz. Otwórz się na tych ludzi, na nowe pomysły, na nowe sprawy. Ale dzisiaj zbyt mocno <laughs> i intensywnie nie pracuj. Przeznacz ten dzień na odpoczynek, na relaks i na spędzanie czasu właśnie wśród najbliższych. Dziękuję serdecznie. Wszystkiego dobrego, kochani. MiMeRuna.